Maciek, mimo porażki uśmiech na twarzy u was jest, bo podnieśliście się po tym łomocie w drugim secie.
Tak, no za ten łomot już trener to zrobił na konferencji, ja teraz też przepraszam, no bo nie powinno nam się to rzeczywiście zdarzać. Ale powiedział też trener fajną rzecz, że jakbym przed meczem ktoś powiedział, że przegramy seta do 7, a zdobędziemy punkt, to pewnie byśmy byli z tego zadowoleni w tej sytuacji, w jakiej teraz się znajdujemy, bo ja nie mówię, że cały czas będziemy zadowoleni z porażki 3-2, ale po tych meczach, które były ostatnio za nami i tych dwóch, co mieliśmy jeszcze teraz przed sobą, czyli dzisiejszy i za tydzień, każde oczko z tymi zespołami jest cenne i no cieszę się, że je mamy, tak? Oczywiście chciałoby się wygrać, chciałoby się zakończyć zwycięstwem. Mieliśmy swoją szansę w pierwszym secie i nie wiadomo, jakby się ten mecz potoczył. Mieliśmy 23-20, 24-22, nie potrafiliśmy zamknąć tego seta. Jastrzębie się dobrze broniło, dobrze kontrowało i tym się obronili. Także mówię, no wyrzucam drugiego seta, przepraszamy za niego jeszcze raz, a cały mecz oceniam dosyć pozytywnie.